Pokaz Starfielda podczas Xbox i Bethesda Showcase absolutnie rozłożył nas na łopatki. W piętnastominutowej prezentacji zawarto mnóstwo ukrytych szczegółów i ciekawostek, które wraz z późniejszymi wywiadami dały nam wyobrażenie o tym, jak wygląda część tej potężnej gry jeszcze przed jej przyszłoroczną premierą w usłudze Xbox Game Pass. Zacznijmy więc od Creed, gdzie zaczyna się nasza przygoda. Już po chwili mamy okazję przyjrzeć się najważniejszemu elementowi gry – skanerowi badawczemu. Wygląda na to, że całkiem sporo funkcji rozgrywki opiera się właśnie na tym skanerze, w tym coś, czego zamierzam używać w Starfieldzie bardzo często – tryb fotograficzny. Dostęp do niego jest tak prosty jak wciśnięcie przycisku R B w trybie skanowania. Wirtualni fotografowie, radujcie się, Starfield został stworzony z myślą o graczach, którzy mają bzika na punkcie robienia zdjęć i pozwala im podziwiać całą galaktykę nieziemskich widoków w rozdzielczości cztery K Ultra H D na konsoli Xbox Series X. Jeśli chodzi o kwestie użytkowe, to jeśli zapauzujemy i przyjrzymy się interfejsowi użytkownika nieco dokładniej, można zauważyć, że ma on wbudowany wskaźnik rejestrujący liczbę fauny, flory i zasobów odkrytych do tej pory oraz liczbę zasobów pozostałych do odkrycia wraz z procentowym wskaźnikiem ukończenia całego badania. A skoro jesteśmy już przy zwierzętach, wygląda na to, że w niektórych przypadkach mogą one podróżować w stadach. Creed Stalker początkowo wydaje się agresywny, ale postanawia zostawić gracza w spokoju i poszukać schronienia gdzie indziej, wraz z rodziną podążającą tuż za nim. W innych częściach zwiastuna mamy okazję przyjrzeć się innym egzotycznym stworzeniom, a niektóre z nich zostały opatrzone przymiotnikami takimi jak diseased, co może sugerować, że są to odmiany pewnych gatunków. Nie wiadomo jednak, jak wpłynie to na całą rozgrywkę. Jedną z większych zmian w wypróbowanej i przetestowanej metodzie Bethesdy jest nowy wygląd kompasu. W Starfield kompas znajduje się u dołu ekranu po lewej stronie i jest połączony z miernikiem poziomu C O dwa, który pokazuje też, ile paliwa pozostało w naszym jetpacku. Pokazuje on także badaną lokację oraz jej cykl dnia i nocy. Gdy spojrzymy na niego w trybie skanowania, znajdziemy na nim również informacje o klimacie, atmosferze, a nawet sile grawitacji. Bez wątpienia cenne źródło informacji o tym, co żyje na danym terenie i jak niebezpieczny może być nasz nowy dom. Co więcej, skaner badawczy będzie miał też kluczowe znaczenie dla każdego, kto będzie chciał spróbować swoich sił w budowaniu posterunków i modyfikowaniu broni, ponieważ pomoże on zidentyfikować materiały, które może zbierać z otoczenia, tak jak żelazo, aluminium czy nikiel. A skoro już mowa o wyposażeniu, przyjrzyjmy się może bardziej śmiercionośnym zabawkom. W Starfield nie brakuje broni, a w zwiastunie pokazano kilka z nich w akcji. W szczególności producent broni, Combatech, pojawia się dość często. Możemy przyjrzeć się z bliska modelowi pistoletu Eon oraz karabinowi szturmowemu Grendel. Obie te bronie można dowolnie modyfikować dzięki szerokiej gamie luf, chwytów, optyki, wylotów i wielu innych elementów. Modyfikacje te nie tylko zwiększają skuteczność broni, ale także wprowadzają zmiany kosmetyczne. Wystarczy spojrzeć, jak bardzo modyfikacja maksymalnej pojemności zmienia wygląd i działanie pistoletu Eon. To zupełnie nowa broń.
Ale mody nie będą jedynym sposobem na ulepszanie broni. Nie zapominajmy, że D N A Bethesdy jest widoczne w całym Starfieldzie, więc możemy się spodziewać, że ich rozbudowane systemy R P G znacząco wpłyną na naszą zabójczość. Niektóre z umiejętności i cech, które zostały pominięte podczas pokazu, pozwalają nam przyjrzeć się bliżej temu, jak wielką kontrolę będziemy mieli nad możliwościami naszej postaci w walce. I to nie tylko w walce, ale także w innych dziedzinach, dzięki szerokiej palecie umiejętności fizycznych, społecznych, naukowych i technicznych. Weźmy na przykład umiejętność balistyka. Przy randze jeden oferuje ona zwiększenie obrażeń podczas używania broni balistycznych o dziesięć procent. Co ciekawe, im częściej korzystamy z tej umiejętności, tym wyższą rangę możemy potencjalnie uzyskać, a maksymalna ranga to trzydzieści procent więcej obrażeń i o trzydzieści procent większy zasięg. Wygląda na to, że aby odblokować te ulepszenia, trzeba będzie użyć punktów umiejętności, które w poprzednich grach Bethesdy były przyznawane po zdobyciu poziomu, więc jeśli chcecie w pełni wykorzystać swój potencjał, lepiej bierzcie się do roboty. Odblokowywanie rzeczy jest dość ważne z wielu względów. Co powiecie więc na pokaz nowego mechanizmu otwierania zamków? Niestety wasza dziesięcioletnia praktyka w Skyrimie zda się tu na nic, ponieważ Starfield ma swój własny, zupełnie nowy system cyfrowych wytrychów. Wydaje się to dość proste. Wystarczy dopasować kształty dostępnych wytrychów do otworów w zamku i gotowe. Możecie dobrać się do czyjejś własności. Przy odrobinie szczęścia może zdobędziecie też za to jakieś osiągnięcie, kto wie. Weteranom Bethesdy nie obca będzie trudność otwierania zamków, która zdaje się powracać do Starfielda. Zamek ze zwiastuna został oznaczony jako nowicjusz, co sugeruje, że możemy spodziewać się poziomów trudności początkujący, zaawansowany i mistrzowski. W poprzednich grach wymagany był perk lub umiejętność, która dawała możliwość spróbowania otwarcia takich zamków, więc coś podobnego prawdopodobnie pojawi się tu w grupie technicznych umiejętności. W każdym razie o wiele ciekawsze od włamywania się jest to, co znajduje się w środku. W tym konkretnym przypadku po raz pierwszy mamy okazję przyjrzeć się kolejnej broni palnej Combatechu Equinox. Wygląda na to, że strzela podobnie jak karabinek lub karabin półautomatyczny i przypomina nieco karabiny laserowe z Fallouta cztery ze swoją prostokątną lufą i amunicją energetyczną. Poza Combatechem jest jeszcze jeden producent broni, o którym wspomniano podczas zwiastuna rozgrywki w Starfieldzie. Allied Armaments. Ich karabin A R dziewięćdziesiąt dziewięć pojawia się dość często i wygląda na całkiem solidny sprzęt. W zwiastunie widzimy też kilka innych broni, takich jak Maelstrom S M G, dwulufowa strzelba Coachman, ale nie podano, kto jest ich producentem, dlatego nie możemy się już doczekać, żeby je przetestować i sprawdzić to samemu. Oczywiście broń jest tak dobra jak osoba, która nią włada, więc zagłębmy się w kreator postaci, żeby zobaczyć, co możemy wyciągnąć z tego, co nam pokazano. A jest tego naprawdę sporo. Todd Howard nazwał go najbardziej rozbudowanym kreatorem, jaki Bethesda kiedykolwiek stworzyła. No i musimy się z tym zgodzić. Dostępne są opcje zmiany sylwetki postaci na kołowej skali, która daje nam takie opcje do wyboru jak muskularna, szczupła i tęga, nie wspominając o pierwszej w kreatorze postaci Bethesdy możliwości zmiany stylu chodzenia. Mam tylko nadzieję, że znajdzie się tam opcja Bulliego Maguire'a.
Do tego dochodzą wybory odcienia skóry, fryzury, budowy twarzy i inne elementy, które pozwolą wam naprawdę wyrazić siebie w Starfieldzie, a jeśli później zmienicie zdanie, nie ma problemu. Wystarczy wybrać się do zakładu genetyki, żeby zmienić wygląd swojej postaci według uznania, podobnie jak w Falloutie cztery można było odwiedzić chirurga plastycznego, żeby sprawić sobie lifting. Jeśli przyjrzymy się nieco bardziej kreatorowi postaci, przekonamy się, jak rozbudowane i potężne jest to narzędzie. Sprawdźmy kilka opcji z kategorii doświadczenie i cechy, żeby zorientować się, jakie elementy możemy modyfikować, tworząc naszego nieustraszonego małego odkrywcę. Doświadczenie jest dokładnie tym, czym się wydaje, sposobem na przedstawienie historii i doświadczeń życiowych postaci przed wyruszeniem na przygodę w Starfield. Jednak nie tylko dodają one dodatkowych smaczków i okazjonalnych odniesień w rozmowach z N P C-ami, ale dają też możliwość rozpoczęcia przygody z wybranymi umiejętnościami, które mamy od samego początku. Przyjrzyjmy się bliżej niektórym z nich, żeby przekonać się o ich różnorodności. Opcja Chef daje nam umiejętność gastronomia, pojedynek i zdrowie. Wszystkie te umiejętności idealnie odzwierciedlają kogoś, kto ma talent do gotowania i równie dobrze radzi sobie z ostrymi przedmiotami. Zwiększenie obrażeń w walce wręcz oraz dodatkowe punkty życia, w końcu zdrowe odżywianie to podstawa, idą w parze z możliwością przygotowywania specjalnych potraw i napojów. Podobną spójność znajdziemy w przypadku medyka bojowego, który łączy umiejętności uprawnień do posługiwania się bronią palną, medycyny i podnoszenia ciężarów, dzięki czemu stanowi podwójne zagrożenie. Zadaje rany i umie je leczyć. Istnieje mnóstwo innych kombinacji, które można znaleźć w takich opcjach doświadczenia jak cyberrunner, specjalista do spraw cybernetyki czy dyplomata. Wpływają one także na sposób, w jaki postacie niezależne wchodzą z wami w interakcję poprzez dialogi. Na przykład ten krótki fragment rozmowy z członkiem Zjednoczonych Kolonii pokazuje, jak inne postacie reagują, gdy dowiadują się, że macie dyplomatyczne doświadczenie.
Says here you spent some time as a diplomat. Having a way with words might prove useful.
Aha, i tak, wszystkie te interakcje z N P C-ami będą odbywały się w perspektywie pierwszoosobowej, bez głosu gracza. W końcu to wasza podróż i wasza postać, nie ma sensu, żeby Bethesda wkładała wam słowa w usta, prawda? Doświadczenia zostały już omówione, teraz przyjrzyjmy się cechom. Działają one niezależnie od doświadczeń i są całkowicie opcjonalne podczas tworzenia postaci. Ta opcja nie tylko dodaje nam kolejny poziom er pe gowego strategizowania, ale niektóre z cech pokazanych w zwiastunie dały nam również wgląd w obszary gry, które wcześniej nie były poruszane, takie jak religie, posiadanie domu, a nawet plusy i minusy przynależności do frakcji. Weźmy na przykład Serpent's Embrace, który wprowadza religijny wątek czczenia Wielkiego Węża. Pod względem mechaniki zapewni nam to tymczasowe zwiększenie punktów zdrowia i wytrzymałości za każdym razem, gdy będziemy wykonywać skoki grawitacyjne na statku, ale jeśli nie będziemy ciągle ich wykonywać, żeby podtrzymać ten efekt, odczujemy tego negatywne skutki, jak w przypadku uzależnienia. Lepiej więc dokładnie przemyśleć swoje wybory.
Oczywiście jako wyznawcy jedynego prawdziwego węża nie możecie łączyć tej cechy z żadną inną religią. Są też inne cechy, których nie można łączyć, ponieważ wykluczałyby się wzajemnie lub dawały zbyt wiele korzyści związanych z przynależnością do frakcji. Jednak nawet pomimo tych drobnych ograniczeń, nie da się ukryć, że kreator postaci w Starfield daje ogromne możliwości. Z pewnością nie zabraknie wam opcji do wyboru. I bez względu na to, na jaką wersję siebie się zdecydujecie, jedną z cech, którą na pewno powinniście wybrać, jest posiadacz abonamentu Xbox Game Pass, ponieważ Starfield dołączy do usługi w dniu premiery w przyszłym roku. O ile na Ziemi można robić niezliczone rzeczy, to w rzeczywistości jest to tylko połowa tego, co Starfield ma do zaoferowania. Gra staje się jeszcze ciekawsza, gdy odpalimy silniki i wystartujemy w kosmos. Tak naprawdę interesująco robi się jeszcze przed startem, ponieważ najpierw przyjdzie nam zbudować swój własny statek kosmiczny. Niezależnie od tego, czy chcecie latać czarnym gwiezdnym myśliwcem, czy zdezelowanym kosmicznym czołgiem w kolorze jaskrawego różu, cały wygląd i układ statku można dowolnie modyfikować. Oprócz tych kosmetycznych opcji, do wyboru jest też mnóstwo modułów oferowanych przez różnych producentów, dzięki którym możemy wyposażyć statek w różnego rodzaju broń, tarcze i silniki odrzutowe. A takie wyposażenie będzie Wam potrzebne, ponieważ wśród gwiazd czeka Was mnóstwo walk. Możecie walczyć z innymi statkami z perspektywy pierwszej osoby w kokpicie, jak w Star Wars Squadrons, lub z perspektywy trzeciej osoby, jeśli tylko tak wolicie. Zamiast sprawdzać wasz refleks, starcia te będą opierać się raczej na odpowiednim doborze strzałów i sprytnym wykorzystaniu sprzętu. Sam Todd Howard porównał tempo walki w Starfield do serii MechWarrior. Na szczęście zarówno Star Wars Squadrons, jak i piąta odsłona MechWarrior są obecnie dostępne w Xbox Game Pass, jeśli chcielibyście trochę poćwiczyć. Todd Howard przywołał również jako inspirację symulator lotów kosmicznych F T L, a konkretnie sposób, w jaki pozwala on strategicznie przekierowywać moc statku, żeby zyskać przewagę. Można na przykład doładować broń, żeby zdmuchnąć wroga z planszy, albo zwiększyć moc silników odrzutowych, żeby szybko uciec. To rozwiązanie jest dobrze znane graczom Star Wars Squadrons. Podróże kosmiczne nie polegają jednak tylko na wysadzaniu rzeczy w powietrze. Możecie też dokować i wchodzić na pokład napotkanych statków i stacji, co jest idealnym rozwiązaniem, jeśli planujecie grać jako kosmiczni piraci. Pozostaje jeszcze drobna kwestia około tysiąca planet, które możecie odwiedzić. Dzięki połączeniu elementów opracowanych własnoręcznie i generowanych proceduralnie, sama skala uniwersum Starfielda gwarantuje, że zawsze będziecie mieli dokąd odlecieć. Ponieważ wszyscy użytkownicy Game Passa otrzymają Starfielda w dniu premiery, będzie to wyścig o to, kto pierwszy znajdzie najfajniejsze miejsce, więc szykujcie swoje napędy do międzygwiezdnych skoków. Jako bonusowy easter egg można zauważyć, że jedna z planet w Alpha Centauri nosi nazwę Gagarin, co jest prawdopodobnie ukłonem w stronę Jurija Gagarina, pierwszego człowieka, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku odbył podróż w kosmos. Skoro takie nawiązania i sekrety pojawiają się już w premierowych fragmentach rozgrywki, nie możemy się doczekać, by zobaczyć, jakie inne jeszcze niespodzianki kryje uniwersum Starfielda.
Koniec końców, najważniejszą rzeczą, jakiej dowiedzieliśmy się o Starfieldzie z najnowszego zwiastuna, jest to, jak wiele jeszcze musimy się o nim dowiedzieć. Warto więc wypatrywać kolejnych naszych materiałów, które pojawią się już wkrótce. Ale nawet bazując tylko na tym, o czym dziś mówiliśmy, Starfield wygląda na niesamowicie rozbudowaną i fascynującą grę, a my po prostu nie możemy się doczekać, aż z nadświetlnej wskoczy do P C oraz Xbox Game Pass, by móc ją należycie ograć. Do tego czasu pojawi się wiele kolejnych aktualizacji i nowych informacji, więc pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał i kliknąć w dzwoneczek, żeby dowiedzieć się o nich jako pierwsi. Trzymajcie się ciepło, cześć!